Jesteśmy w tej chwili w drugiej izbie mojej chałupy. Są tu zgromadzone stare sprzęty, narzędzia, sporo dokumentów starych. Jest to moja taka druga pasja poza rzeźbą. Są tu zgromadzone stare sprzęty, jak widać, jakieś narzędzia używane na co dzień. W kumorze ubrania stare. Jest tam taka ciekawa beczka też do kiszenia kapusty, nazywali to kadzią. Sporo mam dokumentów, część jest tylko tutaj wystawiony, najstarszy jest z 1700 roku i to też jest ciekawie data na nim wpisano roku 1700 samego, czyli zerowy. Jakiś tam sporo udało mi się zebrać modlitewników. Ostatnio przeglądając taki modlitewnik znalazłem taki ciekawy wpis, jest to ktoś sobie wpisał, że w 1885 roku przyszedł śnieg na hole 19 sierpnia. Także w takich starych modlitewnikach można jakieś ciekawostki znaleźć. Część zbiorów jest rodzinnych, ale to jest mało, mało część, a większość rzeczy jest zbieranych, skupowanych po okolicy. W tej izbie, jak widać, jest taka listwa. W każdej dawnogóralskiej izbie była, jak nie jedna, to dwie w białej i w czarnej izbie, ale przeważnie w białej izbie. I na tej listwie powieszane kubki, stare obrazy. Mnie się udało zebrać sporą część oleodruków. W dawnych czasach więcej tych obrazów było na szkle malowanych, ale jakoś nie miałem szczęścia do znalezienia takiego obrazu, może dlatego, że jak się już potłukł ten obraz, to go już nie było, nie? Dużą częścią tych zbiorów są kubki stare. Tu mam tylko część takich wystawionych, w drugiej izbie mam z XIX wieku i początek XX z cesarzem, z Franciszkiem Józefem, całą kolekcję. Poza tym tam jeszcze mam takie dość ciekawe hełmy strażackie z Chochołowa sprzed I wojny światowej. Mam w swoich zbiorach takie dość ciekawe eksponaty. Jednym z nich są tam portki góralskie, wiszą tam na zerce. I te portki pochodzą z Piekielnika. Kiedyś mi je podarował Alojzy Śmiech, znany twórca tu na Podhalu. On już nie żyje dość parę lat. Tam dość często przebywałem u niego i mówi, że ma takie portki do mnie do muzeum, które już przeszło chyba 60 lat są u niego.
Te portki uszyli przed wojną w 1939 roku dla jego brata. Brata zabrali Niemcy i nie wrócił do tej pory. Nie wiedzą, gdzie jest, gdzie zaginął. I on te portki trzymał do tej chwili i mówi, że już na pewno się nie wróci już do tych portek i dał mi je do moich zbiorów. Dokumentów mam większość rodzinnych. Jeszcze z mamy strony są tu tylko niektóre wystawione, ale jest naprawdę dużo tego jeszcze na papierze czerpanym po 300 lat już mają po 250. Takich dokumentów jeszcze ciekawych mam dokument z 1883 roku. Jest tam mój pradziadek podpisany, w tych latach był wójtem i tylko tak się, nie wiem, złożyło, że powinno być więcej po nim dokumentów, a jest tylko jeden z jego podpisem, a był wójtem, no to powinno być więcej. No a z kolei z mamy strony jest o wiele więcej tych dokumentów. Chałupa ta jest rodzinna z mamy strony. Tamta część, w której mam pracownię, jest z 1902 roku. W tej części, w której się znajdujemy, to była Czarna Izba, jest o wiele starsza. Tamta część była przebudowana w 902. Tu mam gdzieś początki datowania na 1818 rok. W góralskiej chałupie i tak samo w tej był taki podział izb na białą izbę, sień i tu gdzie się znajdujemy czarna izba i kumora. Całe życie się toczyło w czarnej izbie. Ile tam osób było? Pięcioro czy więcej, no to rodziny były duże. Wszyscy w czarnej izbie. Biała izba była bardziej odświętna. Nie używano, nie było w niej pieca. W czarnej izbie były kiedyś nalepy, to nazywali, bez kominów. Za komin był duży podatek. Później z kolei to znieśli i już kominy zaczęły powstawać. To można sobie wyobrazić, jaka była temperatura, jak nie było pieca takiego z prawdziwego zdarzenia, jeszcze dziura w suficie, żeby dym uciekał. No i dlatego może wszyscy w jednej izbie, żeby im było cieplej spali. Izbę mam otwartą codziennie, prócz niedziel i świąt. No także bardzo chętnie zapraszam, jak ktoś jest zainteresowany przeszłością.